Krzyczałem i pokazywałem, żeby rzucono nam linki do pomocy, żeby się asekurować. Ja tam <clears throat> wówczas miałem dwadzieścia osiem lat, byłem w miarę taki no, wysportowany, że myślałem, że wystarczy tylko skoczyć dosłownie w momencie, jak byliśmy u góry, że dam radę przeskoczyć do nich na pokład. Ale że to już się zaczęło rozwidniać i zobaczyłem zwłoki pływające wokół, to troszkę się wystraszyłem. Arkona odpłynęła i zrobiło się już widno.
A wy dalej czekaliście na pomoc.
Dalej czekaliśmy na pomoc. Wtedy już zostało nas tylko kilka osób.